Hej, witam was bardzo serdecznie na kanale YouFire 1, a dziś mamy kolejny odcinek z serii Mobile Legend Bang Bang. I bardzo serdecznie zapraszam was do oglądania. No, to tradycyjnie kolejny odcinek. Szczerze wam powiem, już dawno nie było odcinka z Mobile Legend Bang Bang. Więc bardzo się cieszę z tego, że nareszcie dzisiaj udaje mi się właśnie nagrać dla was odcinek z tej serii. I oczywiście tradycyjnie, jeśli odcineczek wam się spodoba, to możecie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje do tworzenia takich filmów. I oczywiście kto nie subskrybuje, może dołączyć do naszej armii, zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z filmami. Oczywiście pamiętajcie też o kliknięciu dzwoneczka, żeby dostać powiadomienia o najnowszych produkcjach. I pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam są linki. I przede wszystkim link do serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem. No. I mam nadzieję, że wczorajszy odcinek w serii Brawl Stars wam się podobał. I mam nadzieję też, że mój utwór muzyczny też się wam podobał. No. Ej, no zawsze szybciej się to jakoś ładowało. No. Więc mam nadzieję, że mój utwór muzyczny się wam podobał. Jak nie oglądaliście, to polecam bardzo przejrzeć go sobie tam na kanale możecie znaleźć, albo będzie też w zakładce w proponowanych. Więc naprawdę
Welcome to Mobile Legends! Till the enemy reaches the battlefield.
spoko, polecam.
Smash them!
Czekajcie. Niech się tu wszystko załaduje.
All troops deployed.
Op troops deployed. Ta nasza taka, no. Dobra, pędzimy. Słuchajcie, poczekajcie, muszę zobaczyć coś. Dobra, nagrywa się odcinek Spox. No.
I'm on top of the world!
Tu damy z siebie wszystko. Naprawdę. Pokażemy im, na co stać nas.
You feel that? Ha! Ha! I'm on top of the world! Ha!
Kurde, zablokowali mi komba.
First blood.
Ja pierniczę.
It's a disaster.
<laughs> Zobacz opis śmierci. No spoks, fajny opis śmierci. Dobra. Ale zablokowali mi znowu moje komba, tak jak to jest ciągle możliwe. Chyba mam pomysł na nazwę dla tego odcinka, wiecie? No. Wiem już, jak będzie się nazywał.
Oh, sorry!
Dobra, to dajemy czadu, naprawdę musimy dać siebie wszystko. No.
Hey, very nice catch!
Na tych maluchów to rzadko używam kompa, ale jednak jak trzeba, to trzeba.
Give me the ball! Yeah! Ah!
Kurde, on mnie zaraz zabije przecież.
You have been slain.
No zabił mnie.
It's a
Ale w sumie pamiętam, że tym piłkarzem nam nawet dobrze szło, jak byłem tam w poprzednich odcinkach Mobile Legend Bang Bang. To pamiętam
very Give me the ball.
właśnie, że tym piłkarzem bardzo dobrze nam szło. I to było dość ciekawe. On był jednym z takich bardzo mocnych kolesi w tej grze właśnie. O nie, nie ma tak łatwo.
You feel that?
No, nie ma tak łatwo, ziomuś. No, bomba, słuchajcie, nie, no spoks. O, może by mi ktoś chciał pomóc? No.
An ally has been slain.
No znowu ten typek, serio?
Executed.
Kurde, jaki... Ej, co on rzuca? Poczekajcie. Dobra, komba są dwa na razie.
Hey, very nice kick. Give me the ball.
Kurde, no i znowu mnie zablokował komba.
It's a disaster.
No zobaczmy opis śmierci na chwilę. Aha, zabójca, Moskow. Mhm, spoko, aha. No fajnie. No tu fajnie mnie zabił typ normalnie. Odcinek trwa dopiero 4 minuty, więc spoks. Dobra, pędzimy i to z całych sił normalnie. No.
An enemy has been slain.
No nie, znowu ten typ. Słuchajcie. On już powoli zaczyna irytować.
Top of the world.
Jaka zcinka.
Double kill.
Oh, sorry.
Dobra, oby nam się udało trochę tą wieżę rozwalić, powiem wam.
I'm on top of the world.
An ally has been slain. Execute.
Kurde. No rozwalili nas, ale nam też się udało na całe szczęście trochę tą wieżę rozpierniczyć, więc bardzo spoko. No zabójca oczywiście główny wieża. No co by innego w sumie. Racja. Co racja, to racja, tutaj możemy podglądać mapkę naszą. O dobra, wyłączamy to podglądanie. Jak się to minimalizuje? A dobra.
Has been slain.
Tutaj znalazłem, dobra. No tak wygląda nasza mapka z tego, co widzimy.
Hey, very nice kick.
Ale fajny gigant, kurde.
Give me the ball.
A bo to jest ten ewoluowany ten. No jak on miał, ten brodacz podobny do Piratów z Karaibów. Ten taki ośmiornico coś tam.
Our turret has been destroyed.
Wieża zniszczono, owy. Nie, teraz macie normalnie przelipane goście. Teraz macie normalnie pozamiatane ziomki. Za zniszczenie naszej wieży, naszej tradycji.
Our turret has been destroyed.
Macie normalnie...
Your team destroyed a turret.
Możecie pomarzyć o tym, że przeżyjecie.
An ally has been slain.
Enemy has been slain. Killing spree.
Więc to tak wygląda, no spoks. Tutaj się nasi też poruszają, tutaj widzę też, dobra, spoks, fajnie. Dobra, już odrodziliśmy się, to bardzo fajnie.
An ally has been slain.
I będziemy dalej. Jakby co, polecam też zajrzeć do mojego SoundClouda, gdzie w opisie będzie normalnie link, bo tam macie różne moje utwory muzyczne, co bardzo polecam.
I'm on top of the world!
Your team destroyed a turret.
O kurde, to jest ten gościu z tymi, z kombosami, ej, ja go nie zauważyłem nawet.
Enemy
It's a disaster.
Słuchajcie w ogóle, go nawet nie szczaiłem, że on tam stoi. Serio?
Our turret is under attack.
Naprawdę go nie zauważyłem.
Our turret has been destroyed.
No i zniszczyli nam kolejną wieżę, słuchajcie, tak nie może być.
An ally has been slain.
No, już nam dwie wieże rozpierniczyli, a my im jeszcze żadnej nawet nie rozwaliliśmy.
An enemy has been slain.
No normalnie super, uważam, bomba. Bardzo fajnie. Nie rozwaliliśmy im ani jednej wieży. No znowu te ziomki, kurde. Mam tutaj jakieś combo, takie dobre, fajnie było je użyć. Rozwaliliśmy tego gościa! Ale super. Już myślałem, że on jeszcze raz nas tutaj rozpierniczy i nie damy mu rady.
Mega kill!
Kurde, moje combo to najpotężniejsze się odradza się od prawie chyba 30 sekund. Więc to trochę czasu mija.
Oh, sorry.
An ally has been slain.
Kurde.
An ally has been slain. Your team destroyed a turret.
Dobra, o nie, no znowu ten gościu z tymi.
An enemy has been slain.
Poczekajcie chwilę. Wiem, jak go możemy pokonać, tylko fajnie było, gdyby tam było ich trochę mniej, tych ziomków.
I'm on top of the world!
Używa jakieś pewnie swoje combo zaraz. A, tylko na przeciwnika, no tam. Tutaj jest najbliższy przeciwnik, że tak powiem.
Hey, very nice kick. Give me the ball.
Kurde, ja muszę się trochę zregenerować. Regeneracja. To potrwa tylko aż minutę. Serio, to moja regeneracja. To nie mogę się za bardzo też ten. Zablokował nasze combo.
Our turret is under attack.
Bardzo fajnie normalnie. No dobra, zginęliśmy, słuchajcie.
You have been slain.
It's a
No fajnie, regenerowałem się w ogóle, ale tak to tam nam jeszcze zniszczyli combo, więc no słabo przyznam.
Our turret is under attack. Your team destroyed a turret.
I Zaraz zniszczyli nam kolejną wieżę, no już kurna.
Our turret has been destroyed.
No to zostały im tylko jeszcze dwie wieże. No ta tylko i jeszcze finałowa wtedy.
Our turret has been destroyed.
Noż ja cię. Ja cię panie, no nie, no ja w to nie wierzę. Zostały im jeszcze tylko dwie wieże. Ta jedna i finałowa wtedy im tylko zostaje.
Oh, sorry.
To nie ma sensu nawet, żebyśmy my gdzieś indziej szli.
Inhibitor turret is under attack.
Powiem wam. Bo to i tak za chwilę ten...
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Hey, very nice kick. Me the ball.
Pewnie tam gdzieś jeszcze jest ten kozak, no. Rzecz jasna, jakby inaczej.
Woohoo! You feel that?
Kurde, on nasz Nie no, on znowu te komba swoje użył.
Slain.
It's a disaster.
Ja w sumie zauważyłem, że nawet tych komp swoich nie używam swoich, a on na przykład swoje używa. Więc chyba jednak czas użyć nasze te najpotężniejsze komba.
Our inhibitor turret is under attack.
Albo w następnej rundzie zmienię po prostu ten na inną postać. Bo to nie ma też trochę sensu. Wow. Ta wieża jeszcze się dobrze trzyma z tego co widzę, co się bardzo cieszę.
Your team destroyed a turret.
O kurde, oni zaraz nam rozpierniczą wieżę, no nie, tak nie może być.
Our turret has been destroyed.
No już się tutaj dostali. Ziomkowie.
You have slain an enemy.
Woohoo! You feel that?
No dobra, zniszczyliśmy tego, może nam się uda jeszcze kogoś zniszczyć.
An enemy has been slain.
No jeszcze tutaj typy są jakieś, nie no, spoks.
I'm on top of the world.
Dobra, giń, kurde. Dobra, pędzimy dalej. Bo za parę sekund nam się odrodzi najpotężniejsze combo.
Sorry.
O, widzę, że już jedną wieżę nawet zniszczyliśmy, co bardzo jest spoks.
An enemy has been slain.
O, nasi przybywają, super. Przyda się nam jakaś dodatkowa para rąk. Więc bardzo fajnie.
I'm on top of the world.
Kurde, najpotężniejsze combo! Najpotężniejsze!
You team destroyed a turret.
Kurde! Ajdź. Zaraz zniszczyliśmy tą wieżę, czy nie? O, zniszczona wieża, słuchajcie! A nasza mapka?
Monster kill.
Mhm, dobra, tutaj tak to wszystko wygląda. Kurde, zniszczyliśmy im jedną z wież, super. Bardzo uważam. Za 15 sekund się dopiero odrodzimy. Chciałbym wam w ogóle powiedzieć, że jakiś miesiąc temu, czy tam 2 miesiące, była w ogóle aktualizacja Mobile Legends Bang Bang, więc bardzo fajnie.
Hey, very nice kick.
Powiem wam.
Give me the
Naprawdę w porządku.
Godlike.
Enemy killing spree.
O kurde! Ej, oni nam nie rozwalają tej finałowej?
An enemy has been slain.
Dobra, finałowa nadal jest, z tego co widzę, i nikt nie pędzi. Więc na razie gites.
Oh, sorry.
Takie nikt nie pędzi, na pewno, YouFire 1. Nie no, spoks.
You have slain an enemy.
Dobiliśmy gostka, słuchajcie. Dobra, pędzimy. Zaraz, tam są ci...
Very nice kick.
Kurde.
Give me the ball.
Zaryzykować, czy iść, czy... A dobra, już pewnie załatwili tamtych, dobra. Nie, bo myślałem, że mogę lepiej nie ryzykować, bo nam zaraz rozwalą następną jeszcze wieżę. Co by było słabe, szczerze mówiąc. Dobra, lecimy dalej.
Your team destroyed a turret is under attack.
Została jeszcze jedna wieża plus wieża finałowa. Z tego co wiem.
Shut down.
No nie, no kurna, akurat tutaj przybywają, nie no, spoks.
You feel that?
No nie, ten gostek, kurde, tutaj jest, ja pierniczę.
Very nice kick. Give me the ball.
Execute.
Kurde, zabiła mnie wieża. Serio? Ale jakoś ten gostek tych tutaj zostawił, a mnie kurde dobił.
Ally has been
No dla mnie to jest dziwne, powiem wam. No oczywiście moim zabójcą wieża, podstawowy atak, fajnie. Zobaczmy na mapkę. Tutaj tak wszystko wygląda. Fajnie.
An ally has been slain. An ally has been slain.
No to spoks. A jak nasze wieża? Bo nie chciałbym jakby stracić naszej też wieży, powiem wam. Tutaj jest granica, co nie? Dobra, pędzimy teraz. Nikogo nie ma, nikogo nie widzę przy naszej wieży finałowej, więc naprawdę w porządku na razie. Na razie wszystko idzie jak bułka z masłem.
Oh, sorry. Ball away.
Our turret is under attack. Slain an enemy.
Kurde, by się nam ktoś przydał, szczerze powiem.
On top of the world.
I co, mi się życie nie odrodzi. Chyba że wziąłbym regenerację.
An ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Dobra, wezmę regenerację i pędzę.
Oh, sorry.
Ten mój typ ciągle przeprasza, nie wiem czemu nawet. Za co, szczerze mówiąc, nie rozumiem, powiem wam. Ale no dobra, pędzimy teraz i naprawdę dajemy z siebie wszystko.
Our inhibitor turret is under attack. You destroyed a turret.
Druga wieża zniszczona, słuchajcie, o kurna.
An ally has been slain.
Kurde, ta wieża zaraz nas normalnie tutaj rozwali, powiem wam.
Our inhibitor turret is under attack.
Very nice kick. Give me the ball.
Zaraz im rozwalimy tą wieżę. Słuchajcie. Zwycięstwo! O tak! Słuchajcie, wygraliśmy! Nareszcie! Nareszcie! Wygraliśmy, piękne zwycięstwo.
Victory!
I mamy 10. poziom, super. Normalnie. Ale bomba, powiem wam. Wow, ta bitwa trwała aż 16 minut, nieźle. O kurczę, nie no jeszcze tak normalnie kozacko nie miałem nigdy. Powiem wam, znaczy wygrywałem te bitwy, czasem nam też się w sumie zdarzało ostatnio przegrywać. Ale że tak piękne, piękne zwycięstwo osiągnąć, ale tak długi czas na dodatek był. Ale... No właśnie. Naprawdę w porządku. Przygotowania zobaczmy może. Jestem ciekaw, co tutaj nowego strzałeczka nam pokazuje. Maga może odblokujemy też w sumie, by się przydał. A tu nie. Słuchajcie, nie dobra, bo tutaj musimy prezenty wykorzystać jakieś w ogóle, to maga na razie nie. Wojownik? Nie, dobra, wojownika na razie nie możemy. A wsparcie możemy? Też nie. Dobra, ale bardzo nam dobrze poszło, powiem wam. Naprawdę. Kozacko. I to naprawdę tak wow. Wow, jakiś nowy tryb przetrwania. Dobra, odbieramy nagrody, słuchajcie. Ile nagród, o kurna. Super. Aż z 4 nagrody dostaliśmy, więc bardzo w porządku.
Tryb przetrwanie włączony. Wchodzenie w tryb przetrwania. Ja chcę być magiczny. Albo nie. Dobra, nie jestem fizyczny w sumie, no. Wybierz bohatera do bitwy. Tego wybieram, ok. Tego miaskowego, kurde, gostka wybieram. Mhm. No to kozacko, dajemy czadu, słuchajcie. O kurde, on miał chyba aktualizację, ten typ. Bo mówiłem wam, że była aktualizacja z Mobile Legend Bang Bang. A on wcześniej miał przecież maczuga, a teraz ma w ogóle co innego. Wow. Tylko zwycięzcy bohaterowie mają prawo do nauki sekretów o kuli zmierzchu, no. Ta, zmierzu. Kuli zmierzu. Aha, spoko. O Boże, oby to się szybko naładowało, bo naprawdę coś czuję, że to kozacko się zapowiada. Naprawdę. Którą mamy minutę odcinka? 19. No to spoks. No. Więc naprawdę w porządku. Ja oczywiście jestem YouFire 1 tradycyjnie. No więc spoko. A i czemu oni mają setkę, a ja tylko 99? O kurna, tutaj są smoki. Pustynny ołtarz, wzniesienie. Albo nie biorę, biorę to. Biorę pustynny ołtarz. Mhm, opadanie. Szybkie opadanie, nieźle. Wow! O kurczę, i co ja mam tutaj robić? Ej, słuchajcie, ja nawet nie wiem. Ja mam z nimi walczyć, czy nie? Nie, nie mam z nimi walczyć. O kurde. Słuchajcie, nie no bosko. Ja nawet nie wiem, co mam tutaj robić. Powiem wam. Naprawdę. To jest coś nowego.
Initiate retreat.
Odwrót? Aha, dobra. Oni gdzieś tam są. O dobra, tutaj są, no. Widzę ich. Dobra, pędzę za nimi, słuchajcie. My chyba jesteśmy razem w drużynie z tymi ziomkami. Dobra, czas użyć combo.
A dobra, tam nikogo już nie było. Już go dobiliśmy, tego ziomka. Więc bardzo fajnie. W ogóle oni są ludźmi, a jakimś ogro czymś. Jakimś takim brzydalem, można powiedzieć, jestem. Kurde. O, znowu go dobiliśmy, słuchajcie, więc bardzo w porządku. Mhm. Dobra, tędy oni idą. Z tego co widzę.
Burn you into ashes.
To gdzieś... Gdzie oni są? Na mapie? Dobra, już chyba wiem, gdzie są. Tutaj ich widzę, idę za nimi. Mhm. Powinienem już ich widzieć. O no, powinienem ich już widzieć. Właśnie ich widzę.
Stop making foolish requests.
O, dobra, gdzie idziemy? Tak się zastanawiam. Obszar... O kurde, to jest jakiś typek. A ja zaraz mogę... Czemu? A ja zaraz mogę, kurde, zginąć, powiem wam. Ale ta mapa tnie normalnie, what? Naprawdę. No przecież skręcam. Czekajcie, może stanę.
Ignorant humans.
Kurde, co to za typ? Ja pierniczę. Poproszę o pomoc, poproszę o pomoc. Poproszę o pomoc. XD. Ja proszę w ogóle o pomoc, kurde, bo zaraz tutaj dednę. Spoko. I co, zginąłem? Ej, nie, ja zginąłem. Ja zginąłem. A nie, dobra, ja żyję, słuchajcie. Ja już myślałem, że w ogóle zginąłem. No fajnie bardzo. Ile odcinek już trwa? 23 minuty. O, tutaj jest jakiś typ, słuchajcie.
Enemy has been slain.
Ale zacinka. Jaka zacinka, słuchajcie. Ale dobra, pędzimy dalej. I myślę, że zaraz na spokojnie będziemy już kończyć w sumie ten odcinek, powiem wam. Bo ten odcinek już trochę trwa, a jednak może tą mapę kiedy indziej sobie zrobimy jeszcze. W następnym odcinku z Mobile Legends Bang Bang byśmy zrobili tą mapę. Wiecie? No. Jeśli ją odnajdę, to zrobimy jeszcze w następnym odcinku tą mapę. No. Poczekajcie, to jeszcze jest jakiś typ zielony. Więc jeszcze go dobijemy tutaj.
Ignorant humans.
Kurde, uciekł nam. Co za ziomek, nie no kurde. Tak się nie bawimy. Słuchajcie, myślę, że możemy już na spokojnie sobie w sumie zakończyć ten odcinek, powiem wam. Poczekajcie, gdzie są ustawienia? Właśnie. Dobra, są ustawienia. Myślę, że na spokojnie możemy już sobie zakończyć ten odcinek z Mobile Legends Bang Bang. I myślę, że był to bardzo ciekawy odcinek i bardzo fajny. Jeśli odcineczek się wam spodobał, to oczywiście tradycyjnie pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje do tworzenia takich filmów. Oczywiście kto nie subskrybuje, żeby dołączył do naszej armii i zasubskrybował kanał, żeby być na bieżąco. I oczywiście kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z powiadomieniami, zostawić powiadomienia. Pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam są linki do mojego serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco, też do SoundClouda, jeśli chcecie wysłuchać jakiejś piosenki. No i cześć, trzymajcie się, no. I siema, no, to pa.